Hello Irlandia, the Polish show on 103.2 Dublin City FM. Join Hello Irlandia every Thursday at 8:30 to listen to the best of Polish music and community stories in Polish. Hello Irlandia w 103 i 2 Dublin City FM. Nasz głos na Zielonej Wyspie. Wiadomości kulturalne Hello Irlandia. Już w sobotę, 8 lipca, czeka nas kolejna impreza w The Five Lamps w Naas. Tym razem będziemy się bawić w rytmach muzyki house'owej. Start o godzinie 21. Naszą kolejną propozycją są warsztaty majsterkowania w Inspire Gallery z Julitą Jaroszuk-Narkowicz. W tym roku Biuro Podróży Wewnętrznej przygotowało cykl warsztatów ekologicznych. Nie dość, że fajna zabawa, to jeszcze zadbamy o naszą planetę. Naprawdę warto. Zajęcia poprowadzi Julita Jaroszuk-Narkowicz, mieszkająca w Irlandii polska artystka, która zajmuje się malarstwem oraz rzeźbą. Warsztaty odbędą się w Inspire Gallery 9 oraz 23 lipca od godziny 14 do 16:30. Więcej informacji na temat tego wydarzenia znajdziecie na naszej stronie facebookowej Hello Irlandia. A teraz konkurs. Jeśli jeszcze nie macie biletu na koncert grupy Hey, możecie go wygrać u nas. Do wygrania mamy dla Was jeden bilet na koncert grupy Hey w Button Factory 26 października 2017 roku. Aby wziąć udział w konkursie, należy polubić profil facebookowy Hello Irlandia, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, oraz udostępnić zdjęcie konkursowe. Więcej informacji znajdziecie na naszej stronie facebookowej Hello Irlandia. A teraz propozycje książkowe przygotowane przez poetkę dublińską Sylwię Malinowską.
Chciałabym zaprezentować dwie książki, poezję i biografię. Pierwsza to Mów Sławomira Elsnera, wydane przez Biuro Literackie. To jedna z bardziej wyczekiwanych w Polsce książek poetyckich. Książka nominowana do Nagrody Nike. Niewiele pierwszych książek sprawia, że z niecierpliwością wyczekuje się drugiej i każdej kolejnej pozycji danego autora. Po długich 8 latach od wydania nagrodzonego debiutu Sławomira Elsnera, która również była nominowana do Nagrody Nike, do rąk czytelników trafia drugi jego tom Mów. To męskie, szorstka opowieść o poszukiwaniu tożsamości w bólu i po omacku. Elsner to talent poetycki na miarę talentów największy. To wiersze Sławomira Elsnera śledzę już od kilku lat i coraz bardziej mam wrażenie, że biorą się one z ucieczki od pisania niż chęci w sprawie pisania wierszy. Taki bezcelowy wysiłek uczynienia literackiego czegoś, co było czyste. Serdecznie polecam. Następną pozycję, którą chciałabym Państwu zaprezentować, to biografia Takie piękne życie, portret Wojciecha Kilara. Najbardziej osobisty portret słynnego kompozytora po jego śmierci. Autorką jest dziennikarka Barbara Gruszka-Zych, którą miałam przyjemność poznać na festiwalu poezji w Bułgarii. Nie jest to nowość, jest to książka, która była wydana w 2015 roku.
Barbara Gruszka-Zyk, która przeprowadziła z Kilerem najwięcej wywiadów prasowych, ich znajomość wybiegła jednak poza spotkania zawodowe. Znana i nagradzana poetka, autorka znakomitych reportaży, wielokrotnie odwiedzała dom Kilerów, także za życia żony kompozytora. Łączyła ich niezwykła więź, którym efektem jest właśnie ta książka. Szczególnie przejmująca jest opowieść o umieraniu pana Wojciecha. Nieznane dotąd fakty z ostatnich chwil przed śmiercią to prawdziwa lekcja pokory wobec tajemnicy życia. Cudowna historia miłości, która zwycięża nawet śmierć. Książkę, którą czyta się z zapartym tchem, jednocześnie kontemplując każde jego słowo. To opowieść o jego życiu, o jego przyjaciołach, znajomych, powiernikach, opiekunach. Opowieść o miłości prostej, rzetelnej, ciepłej, o uśmiechu, podaniu ręki, o miłości naprawdę pięknej. Krzysztof Zanussi mówił o przyjacielu na kartkach książki. Był uosobieniem sprzeczności, wyrafinowany hedonista, a zarazem asceta. Z jednej strony był próżny, a z drugiej przejawiał kompletną obojętność dla świata. Serdecznie polecam.
Dzisiaj to już wszystko w wiadomościach kulturalnych Hello Irlandia. Na kolejne zapraszamy już za miesiąc. Więcej informacji na temat książek oraz wydarzeń kulturalnych znajdziecie na naszym profilu facebookowym Hello Irlandia. Polecamy.